Witam na kanale Mój Cały ENOL Gang. Dzięki za komentarze, subskrypcje i lajki. Co mam dla Was dzisiaj? Jeden z Waszych ulubionych tematów. XRP oraz współpraca z Cardano i ewentualne wzrosty. A więc jedziemy. Współpraca Ripple i Cardano. Czy to nowa era w świecie kryptowalut? Informacje na portalach kryptowalutowych sugerują, że może dojść do znaczącej współpracy między projektami XRP i Ada. Obie platformy blockchain mają swoje unikalne mocne strony i społeczności, a ich potencjalne połączenie może przynieść rewolucyjne zmiany w świecie kryptowalut. W takim razie jakie mogą być potencjalne korzyści ze współpracy? Cardano może pomóc w rozszerzeniu zasięgu stablecoina Ripple poza obecne platformy. Połączenie technologii obu projektów może prowadzić do powstania nowych, bardziej efektywnych rozwiązań w zakresie płatności i transferu wartości. Wspólna inicjatywa może umocnić pozycję zarówno Ripple, jak i Cardano na konkurencyjnym rynku kryptowalut. Zwiększenie zaufania inwestorów. Współpraca dwóch uznanych projektów może przyciągnąć nowych inwestorów i zwiększyć zaufanie do całego sektora. Jakie zatem korzyści mogą płynąć dla inwestorów? Jeśli współpraca okaże się sukcesem, może to prowadzić do wzrostu wartości tokenów zarówno XRP, jak i Cardano. Mogą pojawić się nowe produkty finansowe oparte na technologiach obu projektów, co otworzy nowe możliwości inwestycyjne. Dlaczego warto zwrócić uwagę na tę potencjalną współpracę? Komplementarność technologii. Ripple i Cardano posiadają różne, ale uzupełniające się technologie. Połączenie tych technologii może stworzyć wyjątkowo potężne narzędzie. Obydwie społeczności wykazują duże zainteresowanie tą potencjalną współpracą. Jeśli współpraca się powiedzie, może to znacząco zmienić krajobraz rynku kryptowalut. Należy pamiętać, że na chwilę obecną są to jedynie spekulacje. Ostateczna decyzja o współpracy należy do obu projektów. Aby uzyskać najnowsze informacje na ten temat, warto śledzić oficjalne kanały komunikacyjne Ripple i Cardano oraz doniesienia branżowych mediów. Przełomowe wydarzenie, czyli zatwierdzenie stablecoina RLUSD. Gwałtowny wzrost ceny XRP można bezpośrednio powiązać z przełomowym wydarzeniem, czyli zatwierdzeniem stablecoina RL przez Nowojorski Departament Usług Finansowych. Decyzja ta jest kluczowym kamieniem milowym w ambitnej strategii, mającej na celu połączenie tradycyjnych struktur finansowych z innowacyjną technologią blockchain. Stablecoin, powiązany z wartością dolara amerykańskiego, jest rewolucyjnym instrumentem, który zapewnia bankom pomost do sieci Ripple. Jako wysoce regulowany i zgodny stablecoin, oferuje światu finansów stabilny, bezpieczny sposób dokonywania transakcji ponad granicami państwowymi.
Wizja jest jasna. Stablecoin RL ma na celu przyspieszenie przejścia z tradycyjnych systemów finansowych na blockchain, jednocześnie pokonując przeszkody w zakresie zgodności, które utrudniały poprzednie wdrożenia kryptowalut. Vincent Van Coute, wybitny inżynier oprogramowania i entuzjasta kryptowalut, opisuje stablecoina jako kamień węgielny przedsięwzięć XRP. Podkreśla, że stablecoin RL nie tylko ułatwia integrację między bankami a siecią, ale także służy jako prekursor szerszego przyjęcia XRP. RL ma potencjał, aby zasadniczo zmienić interfejs między bankami a platformą Ripple, wyjaśnia Van Coute. Podkreśla on rolę stablecoina RL jako niezawodnej opcji dla instytucji, które chcą uczestniczyć w handlu różnymi segmentami rynku, takimi jak ropa naftowa i zboże. Czy wzrost XRP to promyk nadziei w mrocznych czasach? W kontekście tych ważnych wydarzeń trudno się dziwić, że cena XRP dosłownie eksplodowała. Po miesiącach niepewności i przeszkód regulacyjnych, które Ripple musiało pokonać, zatwierdzenie stablecoina RL przynosi ulgę. XRP wzrósł do dziennego maksimum na poziomie 2,4 dolara amerykańskiego po komunikacie wygłoszonym przez dyrektora generalnego Ripple, co stanowi wzrost o ponad 25% w stosunku do dziennego minimum poniżej 2 dolarów amerykańskich. Ten wzrost cen to coś więcej niż tylko chwilowy entuzjazm. Zatwierdzenie pokazuje zaufanie regulatora do technologii, a zbliżające się uruchomienie sieci głównej RLUSD oznacza, że XRP ma fundamentalny potencjał wzrostu zbudowany na solidnych podstawach regulacyjnych. Wydarzenia te otwierają nowy horyzont dla XRP. RL Stablecoin jest postrzegany nie tylko jako proste narzędzie transakcyjne, ale jako integralna część globalnej rewolucji finansowej. Partnerstwa z wiodącymi giełdami kryptowalut sugerują, że stablecoin zyska znaczenie rynkowe w najbliższej przyszłości. Pełniąc rolę stabilnego aktywa, ma ułatwić bankom i instytucjom uczestnictwo w zdecentralizowanym rynku finansowym. Fakt, że Ripple planuje umieścić go na jeszcze większej liczbie platform, pokazuje, że firma jest zdeterminowana, aby ustanowić ten stable jako globalny standard. Nie spuszczając wzroku z przyszłych wyzwań, Ripple pozostaje niezłomnie na zwycięskim kursie. Oczekiwania są wysokie, a dotychczasowe oznaki wskazują, że strategia działa. Jeśli myślisz, że BTC osiągnął szczyt w tym cyklu, wiedz to. W cyklu 2012-2013 BTC osiągnął szczyt 367 dni po halvingu. W cyklu 2016-2017 osiągnął szczyt 526 dni po halvingu. W cyklu 2020-2021 osiągnął szczyt 548 dni po halvingu. Minęło 237 dni od halvingu w 2024 roku. Czeka nas jeszcze długa droga. A więc na zakończenie dzięki za oglądanie i zapraszam do następnych filmów. Do następnego!